W szeregu raz, dwa.
Kiedy Bóg do nas mówi? Czasami zdarza mi się popełnić jakiś grzech, jakieś zło. Czasami myślimy, że niemożliwe, żeby Bóg tak chciał.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O której masz się stawić w stolarni?
O 16. Drugi koniec kraju jest, nie?
A co, pękasz? Dasz radę.
A co, nie macie gdzie spać w tej stolarni?
W jakiej stolarni?
A skąd jesteś?
Księdzem jestem.
To ja przedstawię.
Zaprowadzę do proboszcza, ucieszy się.
Goło Wojciech.
Ksiądz Tomasz.
Myślę, kto mógłby mnie zastąpić.
No ale co, msze i wszystko?
I nie tylko.
Widziałem tablicę ze zdjęciami.
Bóg tak chciał.
Bóg chciał zabić 7 osób?
Słyszałem, że ksiądz wypytuje o tego kierowcę. Ja nawet rozumiem ciekawość, tylko śledztwo jest już zamknięte.
Mam prawo rozmawiać z wiernymi o czym tylko chcę.
Żadne seminarium nie przyjmiecie z wyrokiem.
Pani Lidia to co nieco mi już księdzu opowiadała.
Tak?
Po co wszystko co?
Bo wiecie, w czym jesteśmy dobrzy? W skreślaniu. W wskazywaniu palcem. Wybaczyć to nie znaczy zapomnieć. Wybaczyć to kochać. Kochać kogoś pomimo jego winy. Jaka by nie była.
Żeby proboszcz wrócił, bo ja naprawdę...